No i witam serdecznie w kolejnym biegowym tygodniu, odcinek numer osiem, także od razu przechodzimy do konkretów, co się działo w tym tygodniu. Tydzień zaczął się dość fajnie, bo w poniedziałek wpadły dwa treningi. Pierwszy to był trening biegowy, prawie szesnaście kilometrów po Katowicach. I teraz to był trening typowo w deszczu od samego początku i mam nawet krótki filmik z tego, jakbyście chcieli sobie zobaczyć. Tak to wyglądało. No nie było lekko, nie biegło się przyjemnie. Większość cza-, większość trasy yy, na przykład właśnie w lesie, o tutaj, gdzie jest to pokazane w filmiku, to było omijanie kałuż. Później fajna część, fajny kawałek w parku Zadole, tam już się biegło całkiem przyjemnie, był asfalt. Yy, no ale to było typowo bieganie yy, w spokojnym tempie, po prostu żeby te kilometry nabić yy, w tempie pięć zero. Dalej w ten sam dzień też była wieczorem siłownia, taki trening full body workout w wtorek. Bieżnia mechaniczna dwanaście kilometrów, dziesięć kilometrów w tempie pięć zero i znowu bieg, ten trening już, kto oglądał zeszłe odcinki, to widział, że był bardzo podobny, a nawet taki sam, czyli dziesięć kilometrów w tempie pięć zero i końcówka szybsza, na dwa kilometry wszedłem sobie na tempo piętnaście kilometrów na godzinę, czyli w tempie cztery minuty na kilometr. No i już nie, nie, wrzuci, nie wrzucam tutaj jak w poprzednim tygodniu, jak, jak kształtował się tętno, ale zareagowało całkiem fajnie. W szczycie tam było ponad sto sześćdziesiąt pięć, no ale generalnie około stu sześćdziesięciu z hakiem, więc fajnie. Czułem się bardzo dobrze nawet po tych dwóch kilometrach, ale zawsze po takim akcencie muszę zrobić dzień przerwy, więc tutaj było tak samo. Środa regeneracja i czwartek dłuższe wybieganie. dwadzieścia cztery kilometry na trzech stawach po rolkostradzie. Auto zaparkowane na, na samym początku, w bagażniku hermo-, termos z ciepłą herbatką, przekąski, także bardzo się przyjemnie biegło. No, kto biega na, w Katowicach na trzech stawach, ten wie, że ta rolkostrada naprawdę jest, jest ekstra. Bardzo fajne warunki tam, żeby sobie takie dłuższe treningi robić. Jeżeli komuś oczywiście nie sprawia problemu <laughs> biegać cały czas tą samą y, trasą w, je-, w jedną i w drugą stronę. Pen-, na pętli czterokilometrowej, bo y, od, <clears throat> od parkingu do, y, do wiaduktu, gdzie biegnie autostrada cztery i z powrotem dokładnie wychodzi cztery kilometry. Y, no i po dłuższym biegu w y, piątek y, odpoczywałem i w sobotę był ostatni tre-, i w sobotę był ostatni trening w tym tygodniu.
Prawie czternaście kilometrów i też po asfalcie. Chciałem na początku wbiec standardowo w Las Murckowski, ale jak kilka razy się poślizgnąłem na przestrzeni pół minuty, to stwierdziłem, że to nie, to nie są warunki na bieganie po lesie, więc od razu zakręciłem i, i w zasadzie przebiegłem sobie całą Kostuchnę, Podlesie, no i też kawałek Piotrowic, także wyszło, wy-, wyszła godzinka z hakiem w tempie też okolice pięciu. I tak ten tydzień zakończyłem. Jeżeli chodzi jeszcze o, o kwestię biegania, to kibicowałem Gosi w niedzielę na Żorskim Półmaratonie Leśnym. Też były dość ciężkie warunki dla biegaczy. Z, z relacji uczestników było duże błoto. No ale też ja raz zdarzyło mi się startować w takich chłodniejszych warunkach, to właśnie był bieg teraz w Zakopanem kilka tygodni temu. No wiem, że to naprawdę, naprawdę jest cięższy temat, jeżeli chodzi o właśnie jakiś fajny wynik. Na pewno nie, nie były to warunki do, do bicia swoich rekordów życiowych. Ale dla wszystkich startujących naprawdę szacun za podjęcie rękawicy, bo ze stu siedemdziesięciu osób, które opłaciły, widziałem swój pakiet, pojawiło się na starcie i zostało sklasyfikowanych w kategorii półmaraton tylko sto czterdzieści. Więc można powiedzieć, że trzydzieści osób w dzień biegu podjęło decyzję, że się nie pojawi ze względu na warunki. No bo trochę padał śnieg, trochę było no zimno, było, by, była minusowa temperatura. Ok, no i podsumowanie tygodnia, zapisujemy liczby, czyli sześćdziesiąt pięć kilometrów, trzysta dziewięćdziesiąt metrów. Dopisujemy też do celu głównego te sześćdziesiąt pięć łącznie. Na ten moment mamy czterysta czterdzieści cztery i siedemset sześćdziesiąt metrów. Tyle na dzisiaj, tyle w ósmym tygodniu. Powoli do przodu, krok za kroczkiem do nowego sezonu. Także tyle na dzisiaj i do zobaczonka w następnym.